Raz, dwa, trzy. No i po mojej prawej stronie Marcin Polish Zombie Wrzosek and the new.
Tak jak mówiłem. Tak jak mówiłem. Ja wizualizowałem to, śniłem o tym i nie mogło być inaczej. Musieliby mnie z tej klatki naprawdę wynieść.
My już rozmawiamy ze sobą, nie wiem, czwarty czy piąty raz, trochę tam było śmiechów, chichów. Jesteś wyluzowany, Koluniu, to wszyscy widzą. Naprawdę do tematu podchodzisz z jednej strony bardzo poważnie, z drugiej strony widać, że jesteś swój człowiek i przede wszystkim człowiek, który tutaj jest dla kibiców, jest dla fanów, jest dla nas, dla, dla reporterów. To jest coś wspaniałego. Powiedz mi, czy game plan poszedł od początku tak, jak powinno być?
Zdecydowanie. Tak, tak jak już mówiłem, yy, rozkminiliśmy Artura zachowania przez długi czas i on już jest na tyle yy, weteranem, że naprawdę ciężko mu niektóre te wzory poruszania się yy, zmienić. Tak samo jak ja na przykład yy, poprawiam coś i ostatnimi czasy, ale ja jestem też innym przypadkiem. Ja pracowałem i walczyłem równocześnie, nie, nie poświęcałem się temu w stu procentach. Dopiero od roku to robię, ja dopiero teraz mój potencjał wychodzi. Ja dopiero zmieniłem się o sto osiemdziesiąt stopni, od kiedy rzuciłem pracę, zacząłem trenować, jestem zupełnie innym zawodnikiem i, i to widać i, i ten pas jest tego oto rezultatem.
Jesteś przykładem, chodzącym przykładem na to, że można bardzo ciężko pracować i trochę melanżować i jak widać efekty yy, są, no bo pas jest na twoim ramieniu.
Oczywiście wiadomo, czasami można, ale kiedy y, trzeba się wziąć za robotę, to jest robota i, i wtedy tylko to się liczy.
Powiedz mi, tutaj takie pytanie ode mnie, yy, z bardzo blisko oglądałem tą walkę, bo byłem przed, przed samym oktagonem. Powiedz mi, yy, po jakim ciosie, kopnięciu, czy to było po łokciu, czy po uderzeniu, skąd te rozcięcie na głowie u Kornika?
To był łokieć, jak, oba, jak on się przewrócił, zacząłem, wpadłem w niego w gardę. To był największy błąd, który zrobiłem, bo jeszcze jak rozmawialiśmy przed wejściem do klatki, pracujemy na tym, żeby właśnie po knockdownie nie wpadać w gardę, tylko obie, obejść przeciwnika, nie wpychać się po prostu w tą sytuację, gdzie oboje jakby jesteśmy w, w pięćdziesiąt na pięćdziesiąt pozycji, tylko obejść i z boku zadawać ciosy. Niestety podpaliłem się, rzuciłem się na niego, ale on próbował jakby się zginać, wstawać i wtedy ten łokieć spadł prosto na jego czubek głowy. Widziałem, że to rozcięcie było dość paskudne. Potem jeszcze podbiłem mu oko dość yy, mocno i, i mówię, no przytrzymywał mnie trochę tą omoplatą, ale tam nic nie było. Ja po prostu wiedziałem, że powoli, powoli tą rączkę wysuwam. Mówię, tak jak mówiłem, nie spociłem się nawet, więc dość było duże tarcie i ciężko było tą rękę wyciągać, ale pomalutku, pomalutku czułem, że tam nic nie ma na tym barku.
O tą rękę właśnie się obawiałem i o tą rękę chciałem się ciebie zapytać. Kontrolowałeś tą, tą technikę od początku do końca?
Tak, omoplata to jest technika, która, nie wiem, w historii U F C była chyba tylko jeden raz wykończona, więc to nie jest technika, którą e, można łatwo kogoś podać. Ja po prostu czułem, już miałem e, akcję, taką akcję, że jak ktoś mi naprawdę już to mocno podpina, podciągam go do góry, przechodzę pod nim, przerolowuję go nad sobą, więc czekałem już na to, ale mój narożnik krzyczał, żebym obchodził, obszedłem go, już byłem wtedy w bezpiecznej pozycji, żeby tak, żeby po prostu utrzymywać tą górną pozycję i Artur czułem, że po prostu męczy się, on naprawdę był cały spięty i już czułem po prostu, że ta energia z niego schodzi.
Jak wyciągnąłeś tą rękę właśnie z, Z, tej, z tego chwytu nóg Kornika. Zacząłeś ten ground and pound tak naprawdę. W tym momencie, jak już z Kornika po prostu lało się jak z przysłowiowej, nie będę może kończył czego, wiadomo, naprawdę ring był już bardzo mocno zalany, sędzia przerwał walkę. Gdy Kornika postawiono już do pionu, usłyszałeś, jak kibice zareagowali, gdy kamerzysta najechał na twarz Kornika?
To słyszałem.
Czułeś, że to może być the end tej walki?
Jak zobaczyłem to rozcięcie, to już, to już czułem. Oczywiście ja metodycznie, dopóki e, nie ubiję go do nieprzytomności, to nie przestaję, albo mnie sędzia nie odciągnie. Dlatego realizowałem game plan, nie podpalałem się, szanowałem pozycję. To jest jedna z pierwszych zasad, e, żeby najpierw pozycja, potem reszta. Więc e, trzymałem tą pozycję i, i wiedziałem, że, jest, że to ja jestem w tym, kontroluję walkę w tym momencie.
Razem tu z Oskarem ode mnie z teamu powtarzaliśmy, jak wyciągnie tą rękę, jak wyciągnie tą rękę, to po korniku, jak wyciągnie tą rękę, to po korniku. Wyciągnąłeś rzeczywiście tą rękę. No skończyło się tak, jak się skończyło, no ale powiedzmy, walka skończyła się jednak kontuzją. Ym, wolałbyś...
Kontuzją spowodowaną To nie było potknięcie, to były uderzenia, więc e, oczywiście ja rozumiem to, że Artur nie, nie chciał się poddać, ja tak samo.
Wo... Oczywiście...
Wiadomo, zdrowie jest najważniejsze, ale szczerze mówiąc, ja mam w dupie zdrowie, swoje zdrowie. E, dla mnie najważniejsze było to.
Pokazałeś na koniec szacunek Kornikowi, bardzo miło z twojej strony.
Oczywiście, tak jak mówiłem, gadaliśmy różne farmazony na siebie, różne <laughs> głupoty. To myślałem w tej chwili, ale oczywiście nigdy nie, nie było takiego momentu w mojej głowie, że nie szanowałbym go jako wojownika. Jest wielkim wojownikiem, był i jest i będzie wielkim mistrzem i jest jednym z najlepszych zawodników. Ale teraz przyszedł mój czas, ja jestem najlepszy.
Jeżeli włodarze zdecydują, podejmą, podejmą takie kroki ku temu, żeby było Wrzosek kontra Sowiński part two, zgadzasz się na to?
Cokolwiek będą chcieli. Maciek i Martin są moimi szefami, jeżeli <laughs> każą mi walczyć z kimkolwiek, to będę.
Próbowałem tutaj chłopaka, który chodzi z piwuniem, złapać, żeby przynieść tobie tutaj, przynieść tutaj tobie piwko.
Przyślijcie go do mnie.
Się okazało, że kartą nie można płacić, ja nie mam przy sobie gotówki, więc wybacz, nie przyniosłem ci ani Jacka, ani, ani, ani żadnego piwunia. Od dzisiaj chyba nie będę mówić na mnie wujaszek Fericze, tylko wróż Fericze, bo tak naprawdę mówiłem od początku.
Powiem ci tak, powiem ci tak, generalnie to obiecałem sobie coś takiego, że jeżeli zdobędę ten pas, to nie będzie już tego, e, zmieniam swój styl życia, chcę być teraz wzorem do naśladowania dla nastolatków i e, pamiętajcie, odrabiajcie lekcje, jedzcie warzywa i e, oglądajcie dobranockę, siusiu paciorek i spać. A może kiedyś też będziecie mistrzami. <laughs>
Pamiętaj, że, że mimo tego, jaki tam jesteś, coś tam się tutaj tematy delikatne, oczywiście w podśmiechujkach tych melanży przewijają, to ludzie, ludzie, lu, ludzie i, i twoi fani będą cię szanować i szanują cię przede wszystkim za to, jakim jesteś człowiekiem.
Oczywiście, oczywiście, wiadomo, że to są żarty.
Za to wielki szacun. Serdecznie ci gratuluję. Mam nadzieję, że będziesz ten pas dzierżył jak najdłużej. Liczę, szczerze mówiąc, na to i chyba wszyscy liczymy, że będzie Wrzosek Sowiński part two i może part three, ale na chwilę obecną baw się, ciesz się, melanżuj nawet dzisiaj do białego rana jak trzeba. Wszystkiego najlepszego.
Tak zrobię, chociaż nie wiem, bo mówię, może tylko też zjem sobie kolację i idę spać, ale, ale raczej nie. Dziękuję za wywiad, dziękuję za miłe słowa, świetnie się z wami gada i I na pewno się jeszcze nie raz spotkamy, prawda?
I z wzajemnością. Piona.
Dziękuję bardzo. Pozdro.